Zobaczcie, jaką mam kolekcję dyń i cukinii. To jest cukinia, uwierzycie, że to jest cukinia. Na naturalnym nawozie u koników takie wielkie rzeczy nam rosną. Co prawda jeszcze nie mamy wielkich dyń, ale w tamtych latach zdarzało się, że dynia była taka wielka i musiał dwóch chłopów ją podnosić, więc nie wiem, co te konie jedzą, <laughs> że są takie radioaktywne, że rosną takie wielkie warzywa. Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Madzia, a w dzisiejszym odcinku będziemy uczyć Siwego sztuczek. On nie zna ani jednej, więc zobaczymy, czy da radę się ich nauczyć, bo jest troszeczkę głupiutki. Tutaj mam przygotowane owocki, które zaraz pokroję. Nie tym nożem w ogóle. Ale najpierw mu damy na zachętę, bo się tutaj ładnie z nami może przywita. Siwy! No, widzisz? To jest jego pierwsza sztuczka, że umie <laughs> rzecz na zawołanie. Tak? On jak już sprawdza, bo on się boi, że to antybiotyk, jak on powąchał. Nie, dzisiaj będą dobre rzeczy. Antybiotyk tylko w jedzeniu. Zaraz. Musisz go zjeść, zanim dostaniesz nagrodę. Dam naturalne przysmaki. Prawie sobie palca przeciąłem teraz, bo tu jest krzywy stół. Tutaj mam przygotowane dla nich śniadanko na rano, ponieważ miała przyjechać moja babcia je karmić, ale wyrobiłam się, więc jestem ja. I już ja po prostu nakarmię dzisiaj konie, więc ja już wiem, który jest czyje. Sonika ma już tutaj przygotowane z antybiotykiem i tego banana wkroimy. Ja bym go w ogóle tak rozciapciała w sumie. Bo Sonika jest taka, że... Gdzie jest ta...
Tu jest łopatka.
Tutaj. Zasypana jak zawsze. Dodałam im troszkę owsa, tak minimalnie, bo już ja im nie daję owsa, ale z tego względu, że Sonika skoro dawno nie jadła owsa, to może, wiecie, pokusi się na to, żeby to zjadła, bo ona czasem lubi takie zmiany, żeby ją trochę przekupić, żeby to zjadła, bo ona lubi owies, ale go nie dostaje, bo po prostu ona od niego ma za dużo energii, a już bez niego ma za dużo energii. Ale damy jej tylko dlatego. Dobra, może jakoś tu przeję. Siwemu też w sumie pokroimy. Tu jest izotrona. On już dostał tutaj te zioła, witaminy, to są już mieszane, tylko ich nie widać w tych wysłodkach. Sonika, wejdź. Sonia! Właź do środka! Ona nie jest nauczona <laughs> jedzenia w boksie. Teraz ją zamykam z tego względu, że jak ma tutaj antybiotyk, to ona zostawia to wiadro i idzie sobie skubać trawę dookoła, a tutaj nie będzie miała co skubać i jest zmuszona zjeść to wiadro, więc wolę ją zamknąć teraz.
Ale widzę, że ona nie chce tutaj <laughs> wejść. Ona tak stoi, że mogła wychodzić i wchodzić, ale nie, nie, kobyłka. Idziemy. Z Siwym zaczniemy sobie od przypomnienia takiej naszej zabawy, którą uczyłam go jakiejś zabawy. No, nie wiem, czy to nazwać można zabawą. Jak miał 2 lata, to uczyłam go na takie prowadzenie na lince, jakieś cofanie, taka po prostu współpraca. Też robił to bez linki, ale nie robiliśmy tego bardzo dawno, więc zobaczymy, czy się może uda. Ale docelowo chciałabym go nauczyć chociaż sztuczki podawania nogi albo uśmiechu. Nie wiem, czy to wyjdzie, będziemy próbować. Może z odcinkami okaże się, znaczy będzie taki progres pokazany, nie? Jak wyjdzie. Zobaczymy, no bo ciężko mi teraz powiedzieć, co wyjdzie. Więc zaczynamy, na razie on sobie je. Musimy, żeby się skupił. Siwy, już do góry. Ja mam też bacika pomocniczego. Ja też sobie z nim pospaceruję. Poprowadzę. Ogólnie powinien jakby działać na takie... On dawno nie chodził tak, więc... Dalej. Dalej. A, tak. Idziemy sobie. Ja go muszę pilnować, bo on się trochę leni, żeby on szedł szybciej. O, żeby równo ze mną szedł. Nie mam smaczka. I tak, teraz jak w prawo, to powinien się... Tu, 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 tu. Nie. Dobry, dobry, dobry. Bo chcę, żeby się obrócił w tamtą stronę, ale nie wchodził na mnie, tylko żeby ciągle była ta, wiecie, taka przestrzeń zachowana. Ma jeszcze taki problem, że powinien stać równo ze mną, a on się ustawia do mnie bokiem, że stoi tak sobie, nie? A powinniśmy iść razem. Dalej. O, tak, ale patrzcie, nie, nie, nie. Tu się od razu patrzy, czy mam smaczka. Nie, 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 idziemy. Dalej. I tak. Dobry koń. Masz. Teraz masz. Trzeba mu poprzypominać dużo, bo on dawno, dawno nie chodził. Jeszcze potrafił się cofać na bacika. Ja muszę się trochę odchylić do tyłu. Dalej. O, tak, dobry koń. Tu go leciutko mu pomagam, bo on nie pamięta tego. On wcześniej robił, że na sam ruch mojego ciała się cofał, ale naprawdę tego długo nie robiliśmy. Proszę bardzo. Musimy to wszystko <laughs> przypomnieć. Te odcinki na kanał motywują mnie do powrotu do starej pracy, bo tak to mi się nie chciało, a tak to chociaż mogę ci pokazać. Chociaż na razie nie mam co pokazać, bo za wiele nie potrafi, ale to jest taki... No, troszkę mu... Można zawsze też pomóc trochę tutaj ręką albo bacikiem w klatkę piersiową. Tak, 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 żeby on wiedział. Tak. I teraz jeszcze raz tu.
Dalej. Albo można machać też w taki sposób. Dobra, okej. Też ważne jest, żeby jednego ćwiczenia nie robić bardzo długo. Na przykład teraz to już starczy to na razie, bo zaraz się znudzi i nie będzie mu się chciało tego robić. Więc to jest tak przypomnienie, tak po trochę, po trochę. Jakbym mu to jutro pewnie przypomniała, to robiłby to pewnie 2 razy lepiej. Ale dzisiaj go nie chcę zamęczać tym, żeby się nie zanudził chłopak. Okej, zaczniemy sobie od teraz, chciałabym zakłusować. I kiedyś był taki TikTok, który miał dużo hejtów, bo to robił taki gościu, co mówił, że jak robicie fu, to koń wam się zatrzyma. I dużo ludzi go hejtowało, że tak, będzie mi koń mnie poniesie, zrobię fu i on się zatrzyma. Trochę ten gościu miał racji, ale on to źle wytłumaczył, bo on to powiedział w taki sposób, że jak tak zrobicie, to od razu wiecie, koń się zatrzymuje i nieważne w jakiej sytuacji. A to chodziło też o to, żeby tą energię, pracować na energii. Mnie to uczyła właśnie koleżanka Paulina, ona bardzo dobrze się zna na takiej pracy z ziemi. Ja to tak tyle, ile się od niej nauczyłam. <laughs> Też wiele nie praktykowałam, bo musiałabym tego się więcej nauczyć. To właśnie chodziło o to, żeby więcej energii, tak jak właśnie daję żwawy ruch do przodu i rękę podnoszę. I właśnie nabieram, to on na przykład rusza, nie? I ja go teraz troszkę tutaj też muszę motywować bacikiem, ale wcześniej na przykład na lonży czy na jakiejś lince wystarczyło, że ja zrobiłam taki ruch i o, widzicie? Zareagował od razu na to, że ja nawet nie machnęłam batem. O, już idzie szybciej. Na samo to moje, że ja jestem żwawsza. I tak samo jak zrobię głębszy oddech i o, patrz, to działało.
On kłusuje tak lepiej niż na lonży.
To działało. Dalej, dalej, dalej. I tu kieruję ręką. Ja mam taki problem, że tą rękę powinnam dać w dół, żeby ta energia jak już pójdzie, żeby ona poszła do dołu, a ja ciągle ją trzymam w górze. To jest mój taki błąd, o którym wiem, ale jakoś nie wiem. Ciężko mi się...
Szybciej zakłusował niż jak go bacikiem poganiasz.
Tak. I jeszcze raz patrz. I zatrzymanie to jest puszczanie z tej energii. On się obraca do mnie przodem. Jeszcze nie potrafię tego idealnie, ale super, super, super.
Dobry koń.
Super. Możemy sobie spróbować bez linki. Zobaczymy. Jak ucieknie, to ucieknie. To go złapiemy. Ale też właśnie chodziło o to, że taki koń jak ucieka, to ty jakby idziesz za nim i nie dajesz mu spokoju i on w końcu wie, że ty z nim pracujesz i on w końcu odpuszczał i się mnie słuchał, nie? Zrobię bez linki. Dalej. Właśnie, żeby tą ręką prowadzić. Nawet patrz, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. To nic, uciekł, będziemy go gonić, bo to właśnie na tym polega. Żeby on wiedział, że to ja tutaj nie dam mu spokoju. Nie, nie, nie.
Tak, ale wrócił, nie? Teraz on po prostu nie rozumie, o co mi chodzi. On, ale wrócił. To jeszcze raz. Jeszcze raz. Czekaj. Nie, idziemy. To będzie. Wolniej. Zejdź tej energii, co ty taki? Dalej. Tak, a tu? Ale tu. A czekaj. No tu. No. A już tak. On nie wie, co się dzieje. On zapomniał, on to potrafił. Mam gdzieś tego filmik. Dalej. Z tej strony nie umiem prowadzić konia w ogóle. Ja z tej mam straszny problem. Tu. I powinien skręcić w prawo. Tu. Tu. O, dobry koń. Dobry koń. A cofnij do tyłu. Powinien stanąć razem ze mną. Cofnij. Bo chyba już się przydał. Chyba ten do lonżowania. Ja tym nie mogę mu... Tu. Tu. No. Dalej, cofamy. On był jakiś taki zero reakcji, nie? Jednak siwego zapię na linkę, bo on no miał bardzo, bardzo długą przerwę od takiej pracy i on już nic nie pamięta. Trochę tam jarzy, ale za bardzo mu się nie chce, więc pójdziemy z nim tutaj, bo ja nie chcę też, żeby on za dużo biegał, bo teraz jest lekko podziębiony, a on myśli, że ma biegać. Ja bym chciała tylko popracować w stępie, więc go sobie zapnę na linkę i popróbujemy sztuczek. Trochę mu tego, co tutaj już porobiliśmy, przypomniałam. On nie za bardzo wie, o co chodzi, ale myślę, że jakbym jutro czy pojutrze to jeszcze spróbowała, to już by wiedział, więc zobaczymy. Będę po trochę, chociaż 10 minut dziennie próbowała i on wtedy już ogarnie. Okay. A teraz mam smaczki i tak jak ostatnio pokazywałam z Soniką, jak uczyłam Soniki, Soniką było mi to trudno pokazać z tego względu, że ona już to potrafi, więc już robiła. Ale teraz zrobimy sobie to jakby z siwym. Czyli ma smaczka i on podnosi wargę, a ja nie wiem, czy on będzie widział, bo on ma taki wielki łeb, czy on to ogarnie. O, i próbuję go złapać, a ja go daję jakby coraz wyżej. No. Dobra. Ja nie wiem, czy on będzie widział. Ja chyba będę musiała jedną ręką pokazać tutaj, a drugą mu dawać, bo on ma trochę dłuższy łeb niż Sonika. Tu, tu, do góry warga, ale wyżej. On tak nie chce tak do góry. O, no, jeszcze. O, dobra. To też palce całe. Nie wiem, czy on to ogarnie. On jest trochę głupiutki. Wargę. Tu. Do góry. Do góry. Wyżej. On jest tak delikatny, to że on nie podnosi tej wargi. Do góry. Tu, patrz. Tak. O, właśnie.
<laughs> On może być trochę zbyt głupiutki na to. O, no, podnosimy. Wargę. Ale mi tu oddychasz. Dawaj. O, w ogóle otwiera. <laughs> Tak. Sztuczka bokiem. Nie, kochanie. Do góry głowa. A czy warga? Tu, on w ogóle nie otwiera. Dawaj. O, tak, dobrze, no, ale czekaj, bo zabrałeś. O, do góry. Tu, do góry. Tak. Musisz otworzyć pyszczek. To na razie zostawmy, bo on... Chociaż ja nie wiem, z nim to będzie dłuższa nauka, bo Sonika to nauczyłam w 10 minut, ale on naprawdę jest troszkę taki... Tutaj taki... On... No i co żeś zrobił? Czysta bluzka. Jak ja teraz będę wyglądać na filmie? Dziękuję ci bardzo. Dobra. Zrobimy tak. Bierzemy nogę. Poproszę. Dziękuję bardzo. Jaka brudna. Masz. Tutaj jestem. Tutaj. No ale masz. Tak, no, tak. No jeszcze raz. Noga. Nie.
<laughs>
Nie. Tak? Tak, dobry. Też nogą sobie pomagam teraz. Trochę zaktualizowałam sobie sposób nauczania. Też do niego, żeby on ogarnął. Bo on jest troszkę inny od Soniki.
To się cofa.
Nie? Nie chcę się cofać. To nie, a jak chciałam się cofać, to się nie chciałeś cofać. Dawaj nogę. Hop. Hop. Tu. Tu jestem. Siwek. Hop. Masz, tu. No masz.
On ma po prostu jakiś swój świat, gdzieś tam się patrzy.
O, w ogóle, no, on jest taki... Ja nie wiem, będziemy go to uczyć chyba z 10 odcinków, ale... Dobra, a teraz? Nie do tyłu, noga. Nie, nie tak. <laughs>
Ale patrz, masz nowy sposób na nauczenie go cofania.
Nie. Nie, tak nie cofamy. Cofamy się na sygnał. Nie, bo on, wiesz co? On jak się nauczył cofania, jak był młody, to jak czegoś nie rozumiał, to po prostu się cofał, bo to było jedyne, czego się nauczył. Jak on czegoś nie rozumiał, patrzył się na mnie i się cofał. Ja mówię, nie, nie cofanie. A on po prostu, no, on tak jak się na przykład nauczył lotnych, bo on ma taki mózg. Nauczył się lotnych, to robimy lotne cały czas. Nauczył się galopować, cały czas galopujemy. Nie ma czegoś takiego jak kłus. To jest taki koń, że jak się nauczy czegoś nowego i pewnie jakbym nauczyła dawać nóg, to by miałby taką fazę, że ciągle by te nogi podawał, albo by robił co chwilę uśmiech, bo on jak już się czegoś nauczy, to on myśli, że już trzeba tak cały czas. I u niego jest taki... Nie, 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 nie.
U niego jest taki dłuższy proces myślowy, że on musi trochę to długo, długo przetrawić, że aha, to nie chodzi o to, żeby to robić cały czas, tylko to chodzi o to, że na sygnał. I naprawdę jego mózg, zanim tutaj to taki loading tutaj to trochę trwa. No, dawaj, do góry warga. Do góry. Ty rzeczywiście chyba nie widzisz. Do góry, ale dawaj do góry. No. To jest ciężka sprawa z nim. Tak? Mam smaczka. Patrz, mam długie jabłuszko, popatrz. Tu. Długie jabłuszko do góry, do góry. O, ukradł mi. Dosłownie mi ukradł. A ty nie robisz w ogóle sztuczek. O, dalej, dalej. Dalej. Później trzeba schować, bo najpierw on widzi smaczka, później trzeba schować, żeby jakby podążał za samym zapachem, no. Nie palce! To są moje palce. O, tak, no dawaj. No postaraj się. Nawet warg nie potrafisz otworzyć. Dawaj do góry. No dawaj. Tak o, do góry. On jest zbyt za delikatny, żeby tak robić. Ale czemu ty się patrzysz w tamtą stronę? Czemu? Tutaj. Dawaj nogę. Tak? No ale tu się... Nie, ja muszę cię złapać, ja cię będę tu przyciągać. Dawaj. Bo zaraz wejdziemy w przeszkodę. <laughs> To jest trudniejsze niż myślałam z nim. To troszkę jak z takim głupiątkiem trzeba pracować. Trochę taki jest... O, Sonia się tarza. <laughs> Gdzie ty? O, jak się zwinie. Zaraz będzie kaszlać, już słyszę po niej. Ale patrz, tarza się, skubnie sobie trawę. O, wiedziałam, gdzie turlać. Jezus, nie czekaj. Koniu. Antybiotyków nie chcesz brać i później się męczysz, nie? Dobra, dawaj. O, no ale... Dobra, przestań, bo ty to jesteś... Nie możemy go zsynchronizować. Albo mi daje głowę, nie daje nogi. Dawaj, masz. Tu, ale patrz. Patrz, co ja mam. No nic, będziemy się cofać 10 tysięcy razy. Pomałymi kroczkami. Dawaj nogę. Ale tu, patrz, szybko! No ale automatycznie ty się patrzysz tam. A patrz, a jestem tutaj. Patrz, tutaj, tu nogę. Tutaj. On w ogóle nie ogarnia, że ja mu co nogę trzymam wtedy. On po prostu łapie smaczkę. On w ogóle nie łączy faktów. Koniec smaczek. No dawaj. No dawaj. Otwórz tą wargę. Nawet nie chcę otworzyć.
Wyciąga ten łeb. On obraca.
Dobrze, dobrze.
To nie ogarniasz, o co tutaj chodzi. Nie? A spróbujmy tak. No. <laughs> Czekaj. Ale ty kręcisz tą głową. Dawaj. No dawaj. No dawaj. Nosku. On jest za to za słodki i za głupi jednocześnie. <laughs>
<laughs> Czemu walnąłeś pyskiem w beczkę?
On jest taki głupiutki. A to jest taki, naprawdę jest taki głupiutki koń. Mądry, ale głupi. Ja nie rozumiem jego, bo on ogólnie, jak do takich właśnie jakichś rzeczy, to on jest taki strasznie głupi. Ale jak na przykład na jeździe chciałam go nauczyć lotnych, to się też nauczył bardzo szybko. Tylko mówię, później jest taki głupiutki pod tym względem, że jak już się tego nauczy, to ja już później nie mogłam przestać robić tych lotnych, bo co chwilę robił je sam. I on ma taką fazę nauczania. On się bardzo stara, on jest widać, jaki on jest taki słodziutki. On ani się nie denerwuje, że nie chce mu dać tego smaczka, bo Sonika też by się obraziła i sobie poszła. A on stoi tutaj i no o co ci chodzi? No daj mi tego smaczka, co robię źle? Tak mam zrobić głowę, tak mam zrobić, tak mam zrobić. Dasz mi? Tak? Tu. O, o, tak, no widzisz, trochę coś tam potrafisz. Pójdziemy mu jeszcze zrobić inhalację, bo one jak są już trochę przeziębione, to możecie zobaczyć na odcinku wizyta weterynarza. Wleci mu strasznie teraz glut. I jeszcze chyba jego trochę wspomogę dzisiaj inhalacją, żeby mu więcej tych glutów wyleciało. O, Siwuś, jaki ty jesteś piękny. Idziemy złapać Siwego, bo przed chwilą ustawiłam kantar, żeby sobie nie stał w tym kantarze, bo w tym czasie przygotowałam inhalator, zrobimy... Poczekam, aż przyjedzie. Zrobimy mu inhalację z tego względu, że on dalej się smarka. No i taka inhalacja też na pewno pomoże mu, a nie zaszkodzi. Oj, on już ma nas dosyć dzisiaj. Ganiał Janka i myślał chyba, że jego też będziemy ganiać. Nie, nie, kochana, ty masz teraz przerwę przez minimum 10 dni. W sumie już mniej. 7 jakoś. Jeszcze masz przerwę od biegania. Dzisiaj sam biegałeś, nie wiem po co, bo chciałam tylko lekko się rozruszać. Czy ja mu wsadziłam do oka, czy do nosa?
Nie, nie.
Ja mu wsadziłam chyba do nosa. Tutaj, bo poczułam kciuka, tak jakbym mu wsadziła do oka. No weź, bo ty jesteś... Ja już nie mam sił podnosić rąk przez te podawanie antybiotyków ostatnimi dniami. Ja już czuję, że nie mam po prostu siły, bo cały czas tak trzymałam. Ja już jestem zmęczona, naprawdę. Ledwo ten inhalator ci na pysk włożyła.
Kubeczek nie za bardzo daje radę, bo tak naprawdę ta cała tuba powinna być biała. Jak już w jednym filmie wspomniałam, no on ma swoją tam ilość użyć, około 100, tak producent przewiduje. Ja na pewno go użyłam więcej razy. I jeszcze on jest taki malutki ogólnie tutaj. On jest taki malutki, a ja mam przejściówkę większą i ja zawsze koniom daję po prostu więcej, żeby to dłużej trwało. No i czeka nas kupno nowego. Ale to już raczej na wiosnę, jesień, Boże, wiosnę, lato, bo zimą i jesienią ja praktycznie izotronowi nie podaję sterydów ani inhalacji, bo jego cały proces się jakby wstrzymuje. On tam trochę sobie dycha, ale on nie ma jakichś napadów ani nic takiego. Zimę znosi dobrze, jedyne co to spada z wagi, ale nie będziemy tu gadać o izotronie. Trzeba będzie zabulić wiosną, przed wiosną w sumie, zanim się zacznie, na nowy kubeczek. Ciekawe, ile one teraz kosztują, bo wcześniej kosztowały około 500 zł, a teraz nie wiem, bo co roku one chyba wzrastają. Możesz się cofnąć tak troszeczkę, bo dostanę zaraz w łeb. <laughs> Bo tak powolutku, to troszeczkę
No taki koleżeński koń z nami tu stoi sobie. Nawet się jakoś nie kręci, tylko go muchy denerwują.
Bo muchy go denerwują. Zrobimy ci tak trochę tej inhalacji, dobra? Bo cała to będzie wieki trwała, tak takim tempem.
Może jest głupiutki, ale patrz, jaki on jest do ludzi.
O, co zasnął. Ale go muszki denerwują, tak. Jest głupiutki. Ja nie wiem, czy my go kiedykolwiek jakieś sztuczki nauczymy. Trochę to potrwa, ale może czegoś się nauczy i nas zaskoczy. To już by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Może za wiele się nie działo, bo nie udało nam się uzyskać za bardzo sztuczki, ale będziemy na pewno z Siwym przypominać sobie starą pracę i powoli będziemy próbować go uczyć, więc na bieżąco będziemy tutaj relacjonować i może w końcu dotrzemy do jego tego głupiego muszczka troszkę. <laughs> Jeśli jesteście ciekawi dalszych postępów Siwego, to oczywiście zasubskrybujcie kanał, ponieważ będzie więcej filmów, no i będziemy na bieżąco wszystko relacjonować, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!